Wam wszystkim, tutaj Welu. Ogólnie będę wrzucał różne filmiki na temat rolek agresywnych, nie na zwykłych rolek. Czy warto je kupić, czy warto wydać hajs, czy warto poświęcić czas. No, w drugim odcinku zapowiem wam, czy... Nie, w drugim odcinku zapowiem wam, kiedy będę je wrzucał, czy co kilka dni, czy co kilka tygodni, czy co tydzień. No nie wiem, jeszcze się zobaczy, się pomyśli. Będę też nakręcał różne poradniki, jak wykonać triki, czy są trudne, czy łatwe, czy warto poświęcić ten głupi czas. I ogólnie zbliżają się wakacje. Kończą się wakacje. Nie, co ja gadam, kończy się rok szkolny. Został już tylko miesiąc, ale jak pewnie nawalą nam dużo sprawdzianów. No trudno, nic nie poradzę. Ja nie nauczyciel. No i ogólnie będę tam jechał do Niechorza. No i tam będzie zarąbisty skatepark, jest bardzo. Byłem tam rok temu, bardzo mi się spodobał. Jadę drugi raz, no bo czemu by nie. I ogólnie tam jest dużo skaterów, dużo ludzi tam jeszcze na, jak to się nazywało? Rolkach agresywnych i na worldboardzie, jak to się nazywało. I przeprowadzę z nimi wywiad, jak zachęciło ich i ogólnie takie różne rzeczy. Myślę, że wam się to spodoba na moim kanale, ponieważ niedługo założyłem, niedawno tak założyłem konto na YouTube, bo możecie też zapytać mnie na moim kanale, wyśleć mi wiadomości, jak mnie zachęciła pasja do rolek agresywnych i jak mnie <clears throat> zachęciło kręcić filmiki na YouTube. I myślę, że wam się to spodoba, a jak nie, to będzie dupa. No bo no będzie dupa. A to nic tylko. Siema! Oj.